Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wszystkich trzycyfrowych liczb naturalnych większych od pięciuset, w których w zapisie dziesiętnym występują tylko cyfry nieparzyste, jest. I mamy cztery odpowiedzi. Zacznijmy od takiego rysunku poglądowego. Liczba trzycyfrowa składa się z trzech znaków. Cyfra setek, dziesiątek i jedności. No i tak, po pierwsze, ta liczba ma być większa od pięciuset. To znaczy, że tutaj musi być co najmniej piątka, ale mają być same cyfry nieparzyste. Zatem tu może być tylko piątka, siódemka albo dziewiątka. Natomiast na drugim miejscu tam już nie ma ograniczenia, może być jeden, trzy, pięć, siedem i dziewięć. Tak samo tutaj jeden, trzy, pięć, siedem i dziewięć. Jest wątpliwość co do liczby równej pięciuset, ale tu nie miałoby to mowy, ponieważ na pewno zera na drugim i trzecim miejscu wstawić nie mogę. Każda z tych opcji, którą tutaj widzimy, będzie większa od pięciuset. Oczywiście spełniając te warunki, że wszystkie cyfry są nieparzyste. Wykorzystując regułę mnożenia, tu są trzy opcje. Tutaj tych opcji jest pięć, opcji jest pięć, bo nie ma mowy o tym, że mogą się powtarzać czy nie, czyli domniemamy, że mogą się powtarzać. Zatem wynikiem będzie trzy razy pięć to jest piętnaście i razy pięć siedemdziesiąt pięć. Szukamy prawidłowej odpowiedzi, jest to siedemdziesiąt pięć.